Godzina szósta trzydzieści rano. Wstaliśmy przed wschodem. Jest tak rzeźko, bym powiedział. Ale będziemy próbowali na rowerach podjechać dokładnie na to siodło, które jest nad lampą, o tu. Tam zaczyna się Via ferrata na Donnerkogel. Tak zwana ferrata Intersport z wiszącym mostem. Zobaczymy, co się uda zrobić. Słyszycie tego głupka, nie? Za mną. A my jedziemy właśnie drogą rowerową, czy ścieżką rowerową do schroniska na Dachsteinie. Właściwie to na granicy Dachsteinu i Salzkammergut. I będziemy atakować Via Ferrata Intersport, ale to za chwilę. Tam na dole mieszkamy gdzieś. Pięknie jest. No, jesteśmy. Tam jest nasze końcowe schronisko, z którego już podchodzimy pod ścianę. pięćdziesiąt procent baterii mi wciągnęło. Dobra, dziewczyny, dojechaliśmy. Tu się zaczyna Via ferrata. Tu jest schronisko. A wy jesteście... No gdzieś tu przy tej drodze, tak, tak tu gdzieś. O. Już kawałek lufy jest. No to na dzień dobry było C D. Taki filar. Teraz jeszcze jakieś przewinięcie. Putik wychodzi za filara. Gosauer See, Grossdonerkogel, na który idziemy. I sławetna drabina. Przełęcz pod Grossdonerkogel. Nade mną drabina. Będzie ładnie. Gosau See i Los Puticos aus Opatowice. Telepie się.
Śmiałek z kotów, sorry, z reptów. Dobrze.
No dobra, drabina za mną. Idzie Putik. Putik, powiedz to! Powiedz to!
Boja się jak chuj!
Nie to.
Deutschland ist schön!
Okej.
I mi to Krzysiu godą, nie? I po tych tabletkach mam mniej siły. Bo sam Krzysiu godą, tam też kurwa.
Dobra, nie pierdol mi to o tabletkach, film nagrywam.
Aha.
Prawda?
Kurwa, sorry, nie?
Miejscówka jest.
Że chuj. Oby na kota, ej, na repta. Ale
No i szczyt mamy. Tyłek ten fakt. Dostał Andruta i przyszedł po następnego.